Dzień dobry, dzień dobry. Tym razem mam Wam do pokazania Kię XCeed, czyli auto tworzone według genialnego przepisu, genialnego w swojej prostocie przepisu. Kompaktowe samochody, kompaktowe modele nadal dzielnie się bronią, nadal świetnie się sprzedają. Zresztą taki podstawowy Ceed jest bestsellerem nie tylko w naszym kraju, ale jak wiadomo, topem topów od pewnego czasu są już crossovery i suwy. Dlaczego by jednak nie połączyć jednego z drugim, pomyśleli Koreańczycy i stworzyli XCeeda, czyli taki typowy samochód kompaktowy z elementami crossovera. Na temat stylistyki zewnętrznej tej Kii nie będę się rozwodził, ocencie ją sobie sami, czy Wam się to auto podoba, czy też nie podoba. Natomiast pokażę Wam z bliska jeden element. Tak, cały jeden element przykuł moją uwagę na nadwoziu i tym elementem są tylne lampy, które wyglądają moim zdaniem bardzo efektownie, bardzo oryginalnie. Zobaczcie, są tutaj takie pojedyncze diody przypominające troszeczkę plaster miodu. O, tak to fajnie wygląda, prawda? A ja już wbijam do wnętrza. Tak wygląda Kia XCeed od wnętrza i powiem od razu z grubej rury, że moim zdaniem właśnie tak powinno się robić wnętrza współczesnych kompaktów, współczesnych aut dla ludu. Czym jestem tak zajarany? Zobaczcie, z jednej strony mamy wyświetlacz multimedialny, dotykowy oczywiście wyświetlacz multimedialny, mamy wirtualne zegary, a z drugiej całą masę fizycznych przycisków, także nowoczesność łączy się tutaj z klasyką i dla mnie to połączenie jest wprost idealne. Nawet na kierownicy są dotykowe, bardzo miłe w obsłudze przyciski. Powiecie, że okej, to jest coś oczywistego, natomiast no już nie do końca, bo wiele marek stawia nawet tutaj na kierownicy na pola dotykowe, które są bardzo upierdliwe w obsłudze. Jakość wykonania także nie mam się do czego przyczepić. Jest naprawdę dobrze, jest dużo miękkich materiałów, wszystko jest bardzo fajnie spasowane, chociaż muszę wziąć poprawkę na wersję, bo tutaj mamy do czynienia z odmianą G T Line, czyli taką bardzo, y, dobrze, bardzo obficie wyposażoną i usportowioną, chociaż sam samochód nie ma ze sportem absolutnie nic wspólnego, to fotele są aż za bardzo sportowe, że tak się wyrażę. Tutaj mają dość mocno, e, uwydatnione te boczki przy siedzisku i powiem szczerze, że nieco tęższym osobom może być w nich po prostu ciasno. Co poza tym? Poza tym dwa złącza U S B, jedno U S B A, drugie U S B C, mm, dwa cup holdery, jeden mniejszy, drugi większy. No, typowe schowki, to znaczy schowki w typowych miejscach, tutaj przed pasażerem. Mm, jest także schowek, o, tutaj jakieś moje szpargały aktualnie tam w nim leżą. No i świetnie leżąca w dłoniach kierownica. Bardzo mi się ta, e, kierownica podoba. Pokażę Wam jeszcze a propos wirtualnych zegarów. Mają one dwa tryby pracy, dwa motywy graficzne. Normalny i sportowy. Tak wygląda sportowy, tak wygląda normalny. Swoją drogą zobaczcie, tutaj nie ma miliona trybów jazdy, nie ma trybu jazdy eko, nie ma jakiegoś offroadu sztucznego. Jest po prostu normal i sport, nic poza tym. Także prostota, klasyka, ale i nowoczesność. No, Kia XCeed w formie. Zanim przesiądę się do tyłu, pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy a propos systemu multimedialnego. System Kia Connect, który potrafi między innymi pokazać aktualną pogodę, no ma łączność z internetem, e, potrafi także na przykład o wyniki sportowe mm, pokazać. Piłka nożna, Bundesliga, zobaczcie aktualne wyniki aktualnej kolejki w piłce nożnej w Niemczech. I jeszcze jedna rzecz jest warta odnotowania, <laughs> rzecz, która mnie rozbawia zawsze przy okazji testów Kii, a mianowicie dźwięki natury można sobie tutaj puścić z systemu audio. Nie wiem, czy będzie je słychać, zrobimy głośniej. Aktualnie mam wybrane spokojne fale morskie. O, może zbyt spokojne, to będzie za cicho. O, deszczowy dzień będzie na pewno słychać. I zamiast muzyki, zamiast y, słuchania jakiegoś podcastu, można sobie włączyć na przykład Śnieżną Wioskę i udać się w podróż przy odgłosach jakiegoś drepczącego po śniegu yeti. O, aż mi się zimno zrobiło na skutek tych odgłosów. Na ilość miejsca na tylnej kanapie absolutnie nie mogę narzekać. Zobaczcie tutaj na nogi, na kolana, mam tego miejsca aż nadto. Stopy także bez problemu wsunąłem pod fotel. Nad głową też jest dobrze. Dodatkowo mamy tutaj dwa, dwie kratki nawiewów, jedno złącze U S B typu C do ładowania jakichś urządzeń elektronicznych, ale samo siedzisko tej tylnej kanapy jest wyprofilowane raczej dla dwóch osób. Trzeci pasażer, trzecia osoba siedząca tutaj po środku może nie do końca być zadowolona z tego faktu, chociaż oczywiście ta tylna kanapa nie jest aż tak wyprofilowana jak te przednie fotele. Bagażnik Kia XCeed ma ponad czterysta dwadzieścia litrów pojemności, ma także bardzo foremne kształty, jak widzicie są tutaj haczyki, jeden proszę bardzo, drugi też jest, jest nawet złącze dwunastowoltowe, no i oparcie tylnej kanapy jest dzielone w proporcjach czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Jest też podwójna podłoga, a pod nią, o proszę bardzo, pełnowymiarowe koło zapasowe. Swoją drogą chyba ktoś go używał, sądząc po tym, jak jest ubrudzone. czterysta dwadzieścia sześć litrów dokładnie kufer Kia XCeed. Spoko, wystarczy, praktyczne auto. Co mamy pod maską tego egzemplarza? jeden pięć turbo benzyna, sto sześćdziesiąt koni, e, połączona w tym przypadku z automatem D C T o siedmiu przełożeniach. Auto z takim układem napędowym nie jest demonem szybkości, ponieważ setkę osiąga po dziewięciu i dwóch dziesiątych sekundy, natomiast umówmy się, Kia XCeed nawet nie daje przez chwilę poczucia, że chce być samochodem o jakichkolwiek sportowych zapędach, także tutaj osiągi są ok, są po prostu ok, są wystarczające. Oprócz tego silnika w ofercie XCeeda jest jeszcze jednostka jeden sześć turbo o mocy dwustu czterech koni oraz napęd hybrydowy typu plug-in oparty na wolno ssącym silniku jeden sześć.
Kia XCeed to taki samochód, który nie wywołuje we mnie żadnych emocji. I okej, możesz mieć oczywiście zupełnie inne zdanie na ten temat, natomiast ten samochód, umówmy się szczerze, nie ma tych emocji wywoływać. To nie jest pojazd sportowy, to nie jest jakiś orgazmotron na kołach, w którym wszyscy będą się podniecali, absolutnie nie. XCeed jest typowym kompaktem. Oczywiście jest on ciut podniesiony, tak żeby upodobnić się do tych modnych crossoverów i żeby lepiej radzić sobie z miejskimi krawężnikami, ale dalej mówimy tu o typowym aucie kompaktowym, tworzonym wedle starej, dobrej, sprawdzonej szkoły i uwierz mi, jest to zajebisty komplement, biorąc pod uwagę to, co dzieje się z wieloma popularnymi modelami. Wrażenia z jazdy, cóż ja Ci tu mogę na ten temat powiedzieć? stusześćdziesięciokonny układ napędowy połączony z automatyczną skrzynią biegów działa po prostu płynnie. Osiągi są wystarczające, sama skrzynia dobrze dobiera przełożenia i działa niemalże niezauważalnie. Komfortowe jest także zawieszenie. Wspomnę jeszcze o średnim apetycie na paliwo, który w całym teście wyniósł siedem i pół litra na setkę. Kusząc się niejako na podsumowanie Kia XCeed, na podsumowanie tych kilku dni, które spędziłem z tym samochodem, powiem subiektywnie, ale zupełnie szczerze, bardzo szczerze, dla mnie aktualnie Kia XCeed jest numerem jeden, jeśli chodzi o wszystkie kompaktowe auta popularnych marek dostępne na naszym rynku.